Witam Was, tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie dziewięć saszetek T-Mobile Ekstraklasy. To są saszetki z zawodnikami polskiej ligi. Tradycyjnie będziemy szukali mistrzów. Zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. No to zaczynamy. Pierwsze co widzę, to reguły gry. Tutaj wszystko jest dokładnie opisane. No i mamy mistrza. To jest Sernas, zawodnik Zagłębia Lubin. Zobaczmy, co jest dalej. Piech, Rasiak, Słowik, Zwoliński, Stępiński. Czyli mamy tutaj jeszcze też gwiazdę. Otwieramy kolejną saszetkę. Kuciak. Kuciak tak fajnie stoi jak, jak Petr Czech na jednej karcie. Zawsze mi się kojarzy z nim ten zawodnik. Nic ciekawego nie było. Zobaczmy, co dalej. O, mamy tutaj ulubieńca fanów. To jest zawodnik Lecha Poznań. I karty podstawowe. W zasadzie szału nie ma. Kolejna saszetka. Też w zasadzie same karty podstawowe. Reguły gry. I karty podstawowe. Czyżby na jednym mistrzu miało się zakończyć? Zobaczmy następne. W zasadzie nic nie ma. Kolejna saszetka to już siódma. Znowu Piech, gwiazda powtarza się. Wawrzyniak. Saszetka numer osiem. Tak to wygląda. I saszetka numer dziewięć. Podgórski gwiazda. Kowalczyk. Sikora. Czyli w zasadzie trafiliśmy tylko jednego mistrza, jednego ulubieńca, no i reszta kart zwykłych. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Polecam się. Szalony Kolekcjoner.